To jest kanał Bazarowe Skarby. Tatuś dzisiaj otwiera tajemniczą paczkę na działce. Dzisiaj chociaż zobaczymy, co tu jest. Ale, ale cieszcie się, bo wtedy będzie, bo wtedy fani na pewno się ucieszą. I to będzie pierwsza teraz rzecz. Mm, ale to jest fajny pomysł. Co mówicie, fani? Brawo dla nich!
Kolejna rzecz zakupiona na O L X-ie. Tym razem za przedmiot wraz z wysyłką zapłaciłem pięćdziesiąt złotych. Zapraszam do wspólnego rozpakowywania. I jak widzimy, patera na ciasto bądź też tortownica. Jest to ten mniejszy rozmiar, migdały z huty szkła Ząbkowice.
Będąc ostatnio na wyprzedaży garażowej w Gliwicach, udało mi się kupić górę szklanej kury z Ząbkowic w kolorze łososiowym. Jak widzicie, w tle jest koszyczek. Do tego koszyczka bardzo długo szukałem górnej części pokrywy kury. Zadowolony z zakupu wróciłem do domu, by przymierzyć, czy aby dobrze wszystko pasuje. Jak widzicie, nie wszystko poszło po mojej myśli. Jeśli podoba Wam się taka forma filmów, zostawcie ślad po sobie, na przykład w postaci komentarza. Pozdrawiam.